Dziś omówimy strategię, dzięki której będziesz mógł regularnie osiągać wyniki. Osiągać rezultaty każdego dnia, zarabiać codziennie i stabilnie uzyskiwać wyniki każdego dnia. Cześć wszystkim, z tej strony Day Trader i dzisiaj omówimy nową strategię, która będzie odpowiednia dla każdego. Najważniejsze to dobrze ją zrozumieć. W całości przeanalizujemy ją właśnie w tym filmie. Zaczynajmy. W zasadzie pierwsza sytuacja już się pojawiła, widzicie ją przed sobą na ekranie, widzicie ją na ekranie. Para walutowa USD, ARS, OTC, ogólnie rzecz biorąc. Do tej strategii musimy włączyć tylko jeden wskaźnik. Znajduje się on w panelu wskaźników i jest właśnie tutaj. Zaznaczę gwiazdką, żebyście widzieli, o jaki wskaźnik chodzi. Klikacie na niego. Wygląda on tak. Ustawienia mam całkowicie standardowe. Możecie je dostosować tak, jak Wam wygodnie. Na nim możecie zobaczyć poziomy wyprzedania i wykupienia na rynku. Są tam również inne wskaźniki, które są bardzo ważne dla rynku. Wchodzimy w pozycję tylko wtedy, gdy przeplatanie się dwóch krzywych to u nas sygnał byczy i niedźwiedzi. Możemy je rozróżnić. Możecie je ustawić na zielono i czerwono, żeby było Wam wygodniej. Mi tak jest wygodniej. Tak jak widzicie, jesteśmy w silnej strefie wyprzedania, bardzo mocnej, czyli jeśli widzicie te wykresy w strefie 80% lub wyżej, to znaczy, że rynek znajduje się w strefie wykupienia. Jeśli widzicie te wykresy w strefie 20% lub niżej, to znaczy, że rynek znajduje się w wyprzedaniu. Oto jedna z sytuacji, jesteśmy w silnej wyprzedaży. Jak już mówiłem, będziemy wchodzić na rynek tylko wtedy, gdy te dwie krzywe się przecinają, a tutaj właśnie mamy przecięcie, więc możemy spokojnie ustawmy 2 minuty i wejdźmy na 2% tego depozytu w transakcję. Wchodzimy na 480 zł w transakcję w górę. Będziemy czekać na realizację tej transakcji w całości. Na plus tutaj naprawdę nie ma nic trudnego, trochę w trybie awaryjnym opowiem Wam, bo była dobra okazja do wejścia. Chciałem właśnie wejść w tę transakcję i ją zrealizować. No i będziemy czekać na realizację tej transakcji, przyjaciele. Ogólnie rzecz biorąc, tutaj nie ma nic trudnego, najważniejsze to wejść na czas właśnie w momencie przecięcia tych dwóch krzywych. Jak już mówiłem, jeśli Wam wygodniej, możecie ustawić linię byczą na zielono, a niedźwiedzią na czerwono, bo w tej sytuacji mamy niedźwiedzią, czerwoną, byczą, niebieską. Żeby było to zrozumiałe dla wszystkich, potraktujcie tę sytuację tak. Ogólnie można przeprowadzić równie powierzchowną analizę. Jeśli jest Wam tak wygodnie, jeśli widzicie ogólnie jakieś prawidłowości, możecie po prostu zrobić jakieś dobre analizy, możecie to zrobić właśnie tak. A w tej sytuacji widzimy, że woda całkiem nieźle sprawdza się ogólnie w handlu. Na parze walutowej teraz nie jest najgorzej, bo nie mamy teraz szczytowego czasu, kiedy nagrywam to wideo. Ale mimo to działa świetnie, ponieważ wskaźnik sprawuje się doskonale. To, nawiasem mówiąc, jeden z pierwszych wskaźników, z pomocą których osobiście zaczynałem handlować. I tak naprawdę jest całkiem niezły, zwłaszcza dla początkujących, chciałbym powiedzieć. Jeśli dopiero zaczynacie, możecie się mu przyjrzeć. Tak naprawdę, no całkiem niezły.
Również, przyjaciele, jeśli chcecie ogólnie znaleźć pełną konfigurację naszego brokera, znaleźć wszystkie strategie, które będą odpowiednie na początek, czyli ustawić się maksymalnie na start, aby już zacząć poważnie handlować ze wszystkimi informacjami, które są Ci potrzebne i od razu zacząć zarabiać, a nie tracić pieniądze bez powodu. Możecie dołączyć do mojego kanału na Telegramie, link znajduje się w opisie pod tym filmem. Tam znajdziecie wszystkie konkretne informacje, motywujące posty, posty edukacyjne, a także dostęp do naszego zespołu, z którym regularnie osiągamy wyniki i codziennie stabilnie handlujemy. Możecie dołączyć całkowicie za darmo. Jest tam naprawdę dużo ciekawych informacji oraz pełna analiza właśnie tej strategii. A podczas gdy o tym mówiłem, widzimy, że zarabiamy nasz pierwszy zysk netto 440 zł. Moim zdaniem to wcale nie jest źle, dla mnie to świetny rezultat. Przyjaciele, proponuję nie przedłużać i poszukać kolejnej transakcji. Planowałem dziś otworzyć 3 do 4 transakcje i ogólnie zobaczyć, jak ten wskaźnik się sprawdzi. Przyjaciele, bardzo szybko przy okazji znalazłem naszą drugą transakcję, para handlowa euro, USD, CC, nasza najpopularniejsza para handlowa. Codziennie wchodzę w transakcję na spadek na 2 minuty w dół. Tak samo dopiero co znalazłem tę parę walutową i tutaj mam bardzo dobry, precyzyjny szczyt. Czyli weszliśmy dokładnie w transakcję na przecięciu się dwóch krzywych. Widzicie, mamy idealną pozycję. Weszliśmy w transakcję na przecięciu się dwóch krzywych, czyli znajdujemy się w silnym stanie wyprzedania. Wchodzimy na spadek, czyli na odbicie od tego ruchu. Tutaj mamy ogólnie trend jest spadkowy i powinno nastąpić odbicie, mam taką nadzieję. Jeśli tak się stanie, to świetnie zrealizujemy tę transakcję i ogólnie będziemy na plusie. Oto, przyjaciele, ogólnie chciałbym również podkreślić, że widzicie, iż w każdym filmie mamy zyski, że realizujemy to po prostu świetnie, ale chciałbym Wam powiedzieć, że to naprawdę nie jest tak. Działa. Oczywiście zdarzają się straty i to jest normalne. Każdy trader ponosi straty i każda strata to lekcja, której się uczysz. A kiedy wchodzisz w kolejną transakcję, stajesz się jeszcze lepszy, ponieważ każda strata cię czegoś uczy. Jak zachować się w konkretnej sytuacji, jak handlować, ryzykując pieniędzmi, czyli płacisz pieniędzmi za swoje doświadczenie. Powiedziałbym, że to najlepszy układ, bo pieniądze zawsze można zarobić, a nauka i umiejętności to bardzo ważna rzecz, której nie zawsze da się kupić za pieniądze. A w tej sytuacji można, tylko najważniejsze to podchodzić do tego z głową, nie wkładać wszystkich pieniędzy w depozyt, czyli maksymalnie 2 do 3% tego depozytu przeznaczać na jedną transakcję i to po prostu będzie super. Więc przyjaciele, taka jest sytuacja. Dlatego jeśli zdarzają mi się straty, powiem Wam, że to się zdarza. Oczywiście nie zdarza się to zbyt często, bo mam już pewne doświadczenie i umiejętności, ale jeśli mam bardzo dużo strat, po prostu rozumiem, że jak każdy trader muszę się uspokoić, odpocząć i wrócić następnego dnia, a następnego dnia nagrać dla Was wideo i samemu znowu handlować. To znaczy, to jest normalne. Rozumiecie? Właśnie kiedy to mówiłem, nasza druga transakcja również świetnie się realizuje. Została sekunda do zamknięcia tej transakcji. Poczekajmy, niech upłyną te sekundy, odliczam 3, 2, 1 i zabieramy naszą drugą transakcję.
Od razu mamy 450 zł czystego zysku, całkowicie często, przyjaciele. Dzisiaj naprawdę dobrze nam idzie. Powiem Wam, to wideo nagrywam za pierwszym podejściem i całkiem nieźle nam idzie. Tak, przyjaciele, widzę parę eurchów, tutaj nie będziemy się jeszcze spieszyć, pozwólcie, że wyjaśnię dlaczego. Według wskaźnika widzimy, że jesteśmy w strefie wyprzedania, ale jeszcze nie jesteśmy na przecięciu tych dwóch krzywych. Widzicie, jesteśmy bardzo blisko, już można by było wejść do wody, ale warto jeszcze zobaczyć, czy te dwie krzywe zbliżą się do siebie trochę bardziej, albo jeśli zobaczymy jakąś niestabilność, albo nie będzie jakiegoś konkretnego stabilnego ruchu, to wtedy też będzie można wejść w tej sytuacji. O, widzicie, już jesteśmy bliżej połączenia tych dwóch krzywych, więc ogólnie już można wejść. Widzimy, że jesteśmy tutaj w maksymalnym przedziale cenowym, czyli tutaj w każdym przypadku nastąpi odbicie, bo dochodzimy do samego maksimum i sprzedający zaczynają sprzedawać. Czyli widzę, że sytuacja dochodzi do swojego maksimum i zaczynają wyprowadzać swoje środki na zysk. Teraz możemy zrealizować transakcję właśnie od tego momentu, więc już możemy wejść w wolną transakcję. Tak samo na 500 zł w dół, transakcja na 2 minuty i będziemy tak samo oczekiwać, że transakcja zakończy się na plusie. Oto, przyjaciele, mógłbym też opowiedzieć trochę więcej o sobie. Jestem na rynku od ponad 5 lat, zacząłem gdzieś około 6 do 7 lat temu. Byłem zwykłym pracownikiem biurowym i przypadkowo natknąłem się na tę branżę. Powiedziałbym Wam, że nie od razu mi się udało, to prawda, miałem straty. Na początku pracowałem na zwykłej pracy, a potem pracowałem jako trader. Po prostu w wolnym czasie, czyli po pracy, przed pracą albo w przerwach w pracy. Ale 3 lata temu przeszedłem już na trading na pełen etat, czyli rzuciłem pracę i zacząłem osiągać stabilne wyniki w tradingu. I właśnie rok temu założyłem swój zespół, z którym już osiągamy stabilne wyniki. Rok po roku handlujemy dopiero od roku, ale nasze wyniki są naprawdę bardzo dobre. Ogólnie praca naszego zespołu jest świetna i jestem z tego bardzo dumny. Ogólnie jeśli macie ochotę dołączyć do naszego zespołu, macie taką możliwość, ale jest jeden z najważniejszych czynników, aby dołączyć do naszego zespołu. To jest bardzo ważne w tej sytuacji. Nie potrzebujecie niczego, ani pieniędzy, ani nastawienia. Potrzebujecie tylko zapału i chęci. To wszystko, czego potrzebujecie. No, jakieś środki tylko na waszym koncie, nie musicie mi w ogóle przekazywać żadnych pieniędzy. Czyli potrzebujecie tylko zapału i motywacji. To jest całkowicie wyższe niż... Dołączcie do naszego klubu, dołączcie do niego całkowicie za darmo i zacznijcie osiągać wyniki razem z nami, przyjaciele. Jeśli Was to interesuje, dołączcie. Link znajduje się w opisie profilu lub pod tym filmem. Po prostu przejdźcie do kanału na Telegramie, napiszcie do menedżera, tam będzie kontakt do menedżera i dołączcie do naszego zespołu. To jest całkowicie bezpłatne, przyjaciele, a podczas gdy o tym mówię, widzimy również dobre rozegranie na okresie handlowym euro, IQF. I po prostu jesteśmy super i realizujemy tę transakcję. Oczywiście jest tu pewna impulsywność, tak jak to u nas bywa całkiem nieźle.
Para handlowa jest popularna i jak widzimy, naszą ostatnią trzecią transakcję zamykamy na plusie plus 450 zł po prostu znikąd. Na początku naszego filmu mieliśmy 25 tysięcy złotych na koncie, a teraz mamy 26 300, czyli moim zdaniem to po prostu świetny wynik, dlatego w trybie awaryjnym postanowiłem nagrać dla Was to wideo, żeby pokazać, jak to działa ogólnie, że można to robić, ale trzeba brać pod uwagę wszystkie ryzyka i podchodzić do tego maksymalnie odpowiedzialnie. Ostrożnie i uwzględniając wszystkie ryzyka. Oto, przyjaciele, takie wyszły nam filmy w tym awaryjnym formacie. Nagraliśmy wszystkie transakcje z trzech, wszystkie zakończyły się na plusie, czyli od pierwszej do ostatniej. Moim zdaniem wyszło naprawdę dobre wideo. Dołączcie do naszego kanału na Telegramie, zostawiajcie lajki, subskrybujcie kanał i koniecznie piszcie komentarze, ponieważ to dla mnie bardzo ważne i bardzo miłe. Pozdrawiam wszystkich z Day Trader, życzę miłego dnia.